Wiecie, że gnije w nas to, co jest nieużywane lub za dużo używane, jak i to, co jest tak zwanym nieświadomym lenistwem, jak i to, że mamy gdzieś swoją duszę, swoje ciało i wreszcie, że mamy gdzieś to, co tworzy nas. No, swoje szaleństwo. Temu się zmieniamy i w końcu dochodzi do tego, że tęsknimy za sobą. Naprawdę tak jest. Bo jeśli masz gdzieś to, kim byłaś, kim jesteś, to w końcu przychodzi taka szansa, że <laughs> a co, zmienimy się. I tak dalej, i tak dalej. W końcu zaczyna się nudzić bycie kimś innym. Doceniajcie swoje wady i zalety. A w końcu zalety <laughs> zmienią się w niebiański talent. Taki, jakiego nie widział nikt, jakiego nie chce posiada nikt inny oprócz siebie samej, samego. No. <laughs> Miłego dnia życzę. Resztki dnia. <laughs> Bądźcie w sercu. Tak. Bądźcie w sercu.